You start, I end, you break, I bend.
Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj haul. Ja wiem, że jakoś ostatnio dużo tych hauli jest, ale słuchajcie, od jakiegoś dłuższego czasu, czyli od około 5 lat, chyba nie kupiłam sobie aż tylu rzeczy. Także kochani, nie przeciągamy, zapraszam Was serdecznie na film. Pierwszy sklep, jaki odwiedziłam, był to Next. Były wyprzedaże i poszłam tam z myślą, jak zawsze, o swoich dzieciach. No i na dziale dziecięcym znalazłam piękny sweterek, już Wam pokazuję. Taki przemilusi, zobaczcie, no przemilutki jest. Bardzo delikatny, to taki o. I to jest na wiek, <laughs> na 11 lat. Wyobraźcie sobie, na 11 lat mam sweterek, jest taki milutki, piękny kolor. Wiecie, jak jest chłodno, wiosnę czy na lato nawet, na chłodniejsze dni, na wieczór po prostu się nim otulić. I taki sam kupiłam Lileczce. I z tyłu jest prosty. Bardzo dużo mam tych rzeczy, więc będę bardzo, bardzo szybko mówić. Kolejna rzecz jest z Topshop. W Topshopie kupiłam sobie, proszę bardzo, czapeczkę, dżokejkę. Zakładam, już Wam się pokazuję, widzieliście na miniaturce. Nie miałam czapki, a bardzo mi się podobają dziewczyny w czapkach, więc postanowiłam i ja sobie taką kupić. I były, chyba jeszcze są w Topshopie. Podoba mi się, bardzo mi się podoba, tu mam lusterko, tu mam lusterko i tak się zerkam, zerkam w podgląd. Jest troszeczkę, muszę zwęzić, ale jest, zobaczcie, fajna. Włosy mi się trochę porozwalały po czapce, ale to nic. Kolejne zamówienie przyszło z Shein i przyszła mi tak koszula, taka inna troszeczkę koszula i ona jest naprawdę bardzo fajna, bo jest bez kołnierzyka, taka jak widzicie, zapinana, prosta koszula, czarna w białe kropki. Aż tak bardzo prześwitująca nie jest, nawet zobaczcie, jak na czarny kolor nawet jest w porządku. To jest pierwsza rzecz i z tyłu wygląda normalnie, jak koszula. Bardzo fajna. Kolejna, słuchajcie, to jest sukienka, a tak naprawdę jak przyszła, bo one przyszły mi do Polski, bardzo długo to zamówienie szło, no i ja czekałam na mojego Todzia, aż przyjedzie i mi przywiezie, więc ja nie wiem, chyba za 2 miesiące to zamówienie szło. I babcia otworzyła i zobaczyła, mówi, a jakaś taka dłuższa bluzka, a to jest sukienka, przyszła. No i jest troszeczkę krótka, ale na wakacje, słuchajcie, taka krótka oczywiście może być. Tego typu, czyli możemy sobie nosić ją tak albo tak.
O, taka śliczna. No i oczywiście nie jest za długa, ale poślady zakrywa. No, jeszcze kawałek nawet za pośladami jest, więc spokojnie na wakacje może być. Oczywiście 100% bawełna. Szukałam właśnie takich bawełnianych, nietypowo sztucznych, a jednak na wakacje jest gorąco, wiecie, człowiek się poci, więc najlepiej jakby była bawełna. I te rękawki tutaj są podwójne. Pięknie się prezentuje. Wiecie, ja teraz jestem taka blada, nieopalona, to nie będę nawet Wam się w niej pokazywać, ale zobaczcie teraz, jak wygląda modelka na stronie Shein. Dziewczyna naprawdę pięknie się prezentuje w niej i ja założyłam, przymierzyłam, więc na lato, jak się oczywiście trochę opalę, to no pewnie, że Wam się pokażę, pewnie zobaczycie nad jelem w którymś vlogu mnie w tej sukieneczce. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba i bardzo modny fason, bardzo modny kolor. Teraz paski taki błękitny jest naprawdę bardzo modny. Ja zamówiłam eskę i koszulę też zamówiłam eskę. Oczywiście linki do tych produktów zostawię Wam w opisie pod tym filmem. My nie możemy się doczekać lata, a mi tutaj <laughs> przyszedł sweter na zimę, ale zobaczcie, jaki on jest piękny. Naprawdę, jak na Chiny jest mega cieplutki, nie jest jakiś taki mega milutki, ale jest taki ładny, bardzo ładny. Zobaczcie, tak wygląda. Bardzo mi się podoba. No, tutaj zwykły, muszę troszeczkę go obskubać, jakieś takie czarne nitki są, ale jest naprawdę bardzo fajny. Bardzo, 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 bardzo mi się podoba. Także taki piękny, taki długi, naprawdę długi i fajny, bo jasny kolor. Już ostatnia rzecz z Shein. Teraz Bershka. Już widzieliście mnie na Instagramie i na Facebooku zdjęcia w kurtce mojej. Nowa kurtka zielona parka. Dobra, może ją tutaj tak szybciutko założę. Jest bardzo fajna. Ten misio, ten naprawdę futrzak, to on jest tylko tak dołączony. To nie jest jakaś tam mega gruba kurtka, bo to jest tylko parka, wiecie, sam materiał. I tak się prezentuje, proszę bardzo. Kaptur jest naprawdę bardzo duży, zobaczcie. I ta parka jest naprawdę bardzo fajna. Już kieszeń mam powypychana, bo coś tam mam. Ona jest mega długa. Wchodzę na łóżko, słuchajcie, żeby Wam się pokazać. A ja oczywiście w leginsach, ale w jakich leginsach? Też dziecięcych. O, Nike, taka łyżwa dziecięce. Ale co tam, dobre są. No i zobaczcie, tutaj Wam troszeczkę się pokażę z tyłu, jak ona wygląda. No jest mega, naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Jest tutaj, o jejku, nie mogę Wam się tak za bardzo pokazać. Tutaj jest ściągacz, więc mogę sobie ją spokojnie ściągnąć. Te sznurki są dość długie, ale lubię, jak tak mi trochę one nawet zwisają. Więc z tyłu wygląda tak. Ale słuchajcie, to jest nie wszystko, bo ja odczepiłam zimową część, także ja sobie teraz w niej śmigam, jak jest tak troszeczkę chłodniej, ale już mi tu jest ciepło, więc zdejmuję. Ale wiecie co?
Ja zdjęłam zimową część. Jest taka jakby podpinka, przypinka, wszystko się zaczepia, są guziczki tutaj i ja pod tą parkę tak naprawdę mogę założyć zimową część. I to jest zimówka, o, też taka długa i na to przyczepiam, tu są guziczki, zakładam moją kurtkę, zapinam i mam zimową parkę. No, tak można nazwać. Także mega jest ta kurtka, naprawdę jest mega. Aż słuchajcie, zadyszki dostałam od tego zakładania, przymierzania. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki to jest model, poczekajcie, to ja wam ten numer, co tutaj jest, zostawię w opisie pod filmem. Może jeszcze u Was są, bo tych kurtek naprawdę było sporo. One były jakoś tak na przecenie. Nie wiem nawet ile kosztowała dokładnie, już nie pamiętam, bo jakiś czas temu ją kupiłam, a ja zawsze tak, jak kupuję te rzeczy, to staram się nie chodzić, ale wiecie, akurat nie miałam kurtki, więc trzeba było założyć i tak metki podrywane, później nie pamiętam dokładnie ile kosztowało, coś około 40 euro. Jeżeli Wam się ta kurtka bardzo podoba, to zostawię Wam numer w opisie pod tym filmem. Dobra, lecimy dalej. Kolejna kurtka, słuchajcie, tym razem Zara. Kupiłam sobie czarną kurtkę, ta jest troszeczkę ciężka, ale jest taka, no fajna, słuchajcie, fajna. Kaptur też ma taki, o, mega misiowaty. I ja zawsze, słuchajcie, kupuję kurtki na wyprzedażach na przyszły rok. Mniej więcej 2 lata chodzę w jednej kurtce. No i drugi rok chodziłam w Bershce, też kupiłam tamtą kurtkę, słuchajcie, to kupiłam chyba za 25 euro, naprawdę była mega tania. No i 2 lata przechodziłam w kurtce i już taka, wiecie, trochę jest no, sprana i w ogóle już taka schodzona, bo cały czas w niej śmigałam. Kupiłam sobie najpierw tą Bershkę, a później poszłam do Zary i zobaczyłam tą i mówię, nie no, też chcę mieć, więc 2-3 lata już będę miała z głowy, nie będę musiała kupować żadnej kurtki. I też są ściągacze tutaj. I to taki jest misiu, misiu fajny. Proszę bardzo, tak wygląda. Za dupkę jest ta kurtka. No jest taka fajna, bardzo mi się podoba. Zasunę się i pokażę Wam, jak w niej wyglądam. Chciałam zrobić haul mierzymy, ale słuchajcie, moje dziewczyny nie dadzą mi nic przymierzyć, więc ja tutaj się schowałam w pokoju i nagrywam haul. Tatuś tam z dziewczynami coś kombinuje. A wiecie, jak to jest, jak są dzieciaki w domu. Mamy mnie doskonale rozumieją, jak to jest z dziećmi. Tam patrzę, tu się, o, zakłada. I taka jest ta kurteczka. Eska ta jest. Takie tu klipsy. Jeżeli podoba Wam się ten model, to również Wam go zostawię. Tu taka luźniejsza, ale w środku, jak widzieliście, również można ściągnąć w pasie. No fajna, bardzo fajna kurtka, bardzo mi się podoba. Również jestem zadowolona, jest mi bardzo gorąco już. Obładowana tymi rzeczami jestem i tak dookoła mnie wszystko. Dobra, nie wiem, czy Wam pokazywałam tą koszulę Chyba nie pokazywałam. Koszula z Zary, jak widzicie, taka mega prześwitująca, ale czarna i ona taka jest krótsza z przodu, dłuższa z tyłu. Bardzo fajna, jak przymierzyłam, również mi się podobała, tylko nie było S-ki i wzięłam, słuchajcie, XS-kę. Ale damy radę, bo ona jest taka troszeczkę luźniejsza, więc i z XS-ka pasuje na mnie, także spoko. Taka koszula piękna z Zary. I ta kolejna koszula bardzo Wam się podobała i również ja wzięłam XS-kę. W piersiach troszeczkę, jeżeli założę taki biustonosz push-up, trochę się nie mieszczę, więc fajnie jak mam taki basic na ramionczka i wtedy tą koszulę zakładam. Już jakiś czas temu ją kupiłam, jeszcze jak były te wyprzedaże poświąteczne, no ale wiecie, u mnie tak z tymi vlogami właśnie jest, że jak nie nakręcę od razu, to później ta rzecz leży, leży, nakręcę inny film i ta rzecz dalej leży i dopiero później się kapnę, kurczę, przecież ja jej nie pokazałam. Jest bardzo fajna, bardzo ją lubię. Możemy jeszcze podciągnąć rękawki, tu ma guziczek. Ona jest takie kropki jakby białe. Kropki, jakieś tam znaczki, ale jest no naprawdę mega. Tutaj mam światło i trochę jasno jest, tak bardzo nie widać, bo jest taki róż w paseczkę. Jest taki róż, no z kieszonkami. Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Co mówiłam o tych basicach, to słuchajcie, właśnie z Zary. Wzięłam sobie dwa i tak, ten jest z Pennego, ale ten jest taki, może nie na pierwsze, jak będę tak brać, pokazywać, ale on już się tak porozciągał po praniu, że szkoda naprawdę pieniędzy wydać na te basiki. One kosztują, nie wiem, teraz może po 3 euro są, a te w Zarze były po 6, ale wiem, że one będą na lata i wzięłam sobie, już w nim chodziłam, kremowy kolor, ale te są takie, zobaczcie, mega streczowe, mega fajne. Tutaj to jest taka sama bawełna, która rozciąga się i już tak za bardzo nie chcę wracać, więc wolałam wydać troszeczkę więcej, a mieć na lata. To tak samo jak z bodziakami. W Pennym kupowałam i później mi się robiły fale, a kiedy kupiłam w Nexcie, trzecie dziecko już chodzi, czyli Mija już jest trzecia, która chodzi w bodziakach i nic się z nimi nie stało. Także uważam, że lepiej kupić coś droższego i lepsiejszego. Taki basic na ramionczka beżowy i czarny. I już, słuchajcie, ostatnia chyba rzecz z Zary, tak, ale chyba każdy się z Was spodoba. Moja kumpela Elcia, którą bardzo serdecznie, buziaka Ci ślę, pozdrawiam, zobaczyła sobie taką sukienkę. I już szliśmy do kasy, mówi, ty Doriska, może ty też sobie taką weź. Ja mówię, w sumie fajnie wyglądasz. Bo byliśmy w przymierzalni, widziałam i nawet nie pomyślałam o sobie. Widziałam, że ona pięknie w niej wygląda. I kiedy dochodziliśmy do kasy, ona właśnie powiedziała, weź sobie ty może taką sukienkę. No i wzięłam. I przymierzyłam w domu i się w niej zakochałam.
Bardzo bym chciała przymierzyć ją i Wam pokazać, ale tutaj nie ma miejsca, dosłownie nie ma miejsca. Pokażę Wam tak, jak wygląda. Więc tak, jest to zwykła szara sukienka. Tak prezentuje się tutaj. I ona jest mega długa i jest, no ja mam 1,65 m, więc sięga mi do kolana. Zwykła szara sukienka, a zarazem jest mega niezwykła, bo jest piękna do trampek, może być do szpilek, skórę na nią można założyć. Zaraz Wam pokażę, jaką fajną również wypatrzyłam i sobie kupiłam. Jest mega. Zobaczcie, tutaj ma rozcięcie i trochę nitek jest, więc trzeba ciach, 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 wszystko poobcinać, ale jest naprawdę fajna i jest dość streczowa. Także naprawdę prosta, fajna sukienka, typowo do trampek. No mega, bardzo mi się podoba. Już się nie mogę doczekać lata, kiedy ją założę. Jeszcze raz Wam pokazuję, zobaczcie, jest długa, ale to w niej właśnie jest mega, że jest taka długa do kolana. Pięknie, przepięknie wygląda, tylko trzeba się właśnie troszeczkę opalić. Ostatnia rzecz jest z River Island. Również były wyprzedaże. U nas to co chwila są jakieś wyprzedaże i ja jak pójdę na shopping, jak na przykład nie jestem 2 tygodnie, jak jestem sama z dziewczynami, no to nie chodzę tak często, bo to już nie jest shopping, idę tylko jak muszę kupić spożywcze tak naprawdę zakupy, a kiedy mam sobie coś wybrać, nie da rady. Z dziećmi naprawdę nie da rady. A kiedy poszłam sama i tak nie ma mnie właśnie 2 tygodnie, później po 2 tygodniach jestem i tak przejdę na przykład po sklepach, później przyjeżdża mój Todziu i mogę sobie na spokojnie 3-4 godziny nawet poświęcić i pochodzić. I akurat trafiają się wyprzedaże, więc nawet dobrze, że tak często nie jestem, bo co chwila są jakieś u nas wyprzedaże, pewnie bym wydawała i wydawała tych pieniędzy, także lepiej jak pójdę sobie raz i pokupuję i już tak naprawdę prawie na rok mam spokój. No i kupiłam skórę, ale mega skórę, słuchajcie, mega. I ta skóra to jest MK. Tak, 10. I założyłam i bardzo się dobrze w niej czuję, zawsze noszę eski. Już płakałam, jak patrzyłam po wieszakach, że jejku, nie ma ósemki. Ale założyłam i również mega, słuchajcie, mega. Bardzo mi się ona podoba. Chowam włosy, żebyście trochę ją widzieli. Więc tak, jest futerko. Oczywiście to futerko można odczepić. No i ona jest krótka. Tak, troszeczkę zasunę się, żebyście zobaczyli, jak wygląda. Złoty jest suwak. O, tu się już odczepiło. Dobra, mniej więcej tak. Trochę się zasunę. Włosy chowam, żebyście mnie widzieli. No i tak, tutaj są oczywiście rozsuwane rękawki, a taka jest z tyłu. Mega prosta, fajny ten kożuszek. No i taka Normalna skóra, ale taka porządna, porządna, przyjemna. Kołnierzyk jest tutaj i jak odepnę ten kożuszek, to tak wygląda skóra bez kożuszka. Z kożuszkiem taka, wiecie, no dodaje uroku bardzo ten kożuszek, ale później, <laughs> kiedy będzie ciepło, no to nie będę chodzić z kożuchem. Bo nawet on, szczerze, to nawet mogłabym chodzić z kożuchem, bo on przecież nic nie grzeje, no ale na lato krótka, ramoneska, piękna skóra jest. I również była na wyprzedaży. Dobra, rozbieram się, bo słuchajcie, jest mi tak ciepło, jak tyle przymierzam na raz rzeczy. Zresztą i tak mam koszulę, a jest dosyć ciepło w pokoju. No i tak to jest, kochani, kiedy przyjedzie mąż, żona ucieka na zakupy i jak Wam powiedziałam na początku, ja chyba od 5 lat, jak są dziewczyny, nie pokupowałam sobie aż tylu rzeczy, tylu kurtek. Koszulę to kupowałam wcześniej na wyprzedażach, jak Wam pokazywałam, ale tyle rzeczy, naprawdę. Moja szafa teraz pęka i ostatni haul będzie chyba z Pennego, bo tam zawsze można coś sobie kupić, ale zauważyłam, że cenowo jest dużo, dużo drożej, więc wolę na wyprzedażach iść do Zary, do River Island, do Topshopu, <laughs> chyba tak powiedzieć można. I gatunkowo są rzeczy no dużo, dużo lepsze niż w Pennym, ale niektóre w Pennym są tak designersko również fajne. No i tyle by było, kochani, już nie przedłużam, bo jest film mega, mega długi. Jeżeli filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie kciuka do góry, trzymajcie się cieplutko i buziaczka Wam ślę. Pa!
Can I say I'm sorry?